Dotarliśmy na most Karola.
I teraz część taka logistyczna, najtrudniejsza. Jak się przedostać najszybciej do naszego ulubionego miejsca, czyli do takiego pubu zwanego U Mostu.
A, tu, a tutaj mamy grupę typowych czes-, czeskich marynarzy, zachęcają nas na rejs.
Zapraszamy.
Nie skorzystamy. Idziemy dalej.
No i oczywiście typowe atrakcje dla turystów, na które nie wiem czemu po raz kolejny się nie dam namówić. Ale to już kwestia wyboru. Wolę inny rodzaj spędzania czasu. No bo jak sobie postanowiłam, to będzie subiektywny przewodnik po Pradze.
Tam jest możliwość mazania palcem. Jak ktoś lubi mazać palcem? Może. My nie lubimy. Idziemy dalej.
Nie, już inni pomazali, wystarczy.
A zaraz schodzimy skrótem z mostu. Nie idziemy tam na malą stronę. Chociaż jesteśmy na małej stronie, ale schodzimy sobie w lewo.
My idziemy na dalszą część małej strony, po prostu.
W sumie racja. Schodzimy. I za chwilę zobaczycie, jak się z-, Tak, nogami.
Schodzimy nogami.
Tak, tak.
<laughs> Schodzimy nogami.
Tak, tak, Gab. Zobaczycie nas przy pubie. Wielkanoc w Pradze.
Typowe klimaty wielkanocne.
Jest jajo.
Ja jest.
Skorupka. I oczywiście staropraska sumka.
Oj, bo musicie, no, tak, musicie uważać na, właśnie na takie, tego, tego typu e, przysmaki, bo powiem szczerze, pupy nie urywają w smaku, a naprawdę są bardzo drogie.
Taki mamy tutaj park po drodze.
O, bardzo żałujemy, że dzisiaj nie jest taka słoneczna pogoda, bo jak zawsze, jak jesteśmy w Pradze, bo to jest naprawdę takie fajne miejsce, gdzie spotyka się mnóstwo ludzi, takich na luzie, z kocykami, z piwkami, z gitarami.
Jak zawsze. I z gitarą.
Fajna sprawa, naprawdę. I pokazać.
Tymczasem, tymczasem, być może zauważyliście, tam na kolanach stoją bobasy.
Bo Bobasy, bobasy.
Bardzo fajne.
Bobasy Cernego. Też już są wygłaskane niektóre.
Można na nie wchodzić, można je głaskać. No i lepiej na tym przestać.
A niektórzy robią dużo więcej, ale to co kto lubi.
Ale bobasów z bliska. Warto spojrzeć im w oczy.
A co robią nogi?
Pachną.
Test nóg. I spoglądamy w oczy.
Takie dosyć specyficzne oczy. Powoli docieramy do naszego ulubionego miejsca, to znaczy jednego z kilku ulubionych, których może na szczęście nie ma w przewodnikach.
To nie tu. To w prawo. Tu. O, chyba w remoncie. Kavarna Mlynska, z której nie skorzystamy.
No to powiem szczerze, że jestem mocno rozczarowana. Ja pójdę zobaczyć, kiedy jest remont. Potężna ulga, okazało się, że jednak jest czynny. Jestem przeszczęśliwa.
Lokal jednak jest czynny. Ładujemy się do środka.
Pijemy sobie właśnie winko i piwko i odpoczywamy, bo to jednak męcząca podróż była dzisiaj, zwłaszcza że na ostatnim etapie około dwóch godzin maksymalnie przeszkadzał nam deszcz, więc trzeba było się skupić. Teraz się relaksujemy. Fajne miejsce, naprawdę, bez zadęcia. Ludzie tutaj przychodzą z psami, co widać zresztą. Piesek sobie odpoczywa, a państwo sobie odpoczywają ze sobą nawzajem.
Możecie się zastanawiać, co takiego fajnego jest w tym lokalu. W sumie pewnie atmosfera. Miły, przyjemny nad wodą, której tutaj oczywiście nie widać.
Totalne, zajebiste nic nie robienie.
Nic nie robienie. Bardzo dobre przystawki.
Na pewno zaraz się skusimy na hermelina.
Dobre piwo i morawski napój winny.
Ja mam, ja mam dokładnie, już wam powiem, co ja zamówiłam. To co ostatnio, co mi bardzo fajnie wchodziło, niestety.
Morawski muskat. No, przypominają sobie.
No, morawski muskat, dokładnie. Muszkat. Muszkat morawski.
No, poza tym tam jest taki fajny bar. Wysadzany jest jakimś pleksi z zatopionymi różnymi rzeczami.
Tam jest właściwie wszystko. I zegarki, jakieś śrubki, pieniążki, chipsy, paluszki.
Może wam kiedyś pokażemy.
Chyba dzisiaj naprawdę pójdziemy, że tak powiem, w słodki niebyt alkoholowy.
Jeszcze jedna uwaga. To jest taki lokal, gdzie przychodzą ludzie się trochę zchilloutować, wyciszyć. Przychodzi tu dużo Czechów. Zresztą pewnie słychać tutaj obok nas.
Dziewczyny sobie śpiewały Johnny'ego Casha, Ring of Fire.
Kelnerzy są... Tak, kelnerzy są wyluzowani w koszulkach.
Fajna sprawa.
Może trochę hipstersko. Chociaż chyba ta knajpa była już taka, zanim to pojęcie się pojawiło.
Tak, tak mi się wydaje.
Trochę artystyczna, ale bez większego zadęcia.
Jak byliśmy w dwa tysiące dziesiątym?
Bardzo miłe.
dwa tysiące dziesiątym albo jedenastym. Tutaj złapał nas deszcz i przesiedzieliśmy tutaj cztery albo pięć godzin, grając w karty, jedząc, pijąc. Nikt nas nie wyganiał, nikt na nas nie patrzył krzywym wzrokiem, że już trzeba opuszczać stolik, bo następni czekają. Fajnie tutaj traktują ludzi, naprawdę. Dostaliśmy to, co tygryski lubią najbardziej, hermelina nakladanego, tak zwanego. To jest marynowany ser camembert taką, z taką masą w środku z, z czosnku, z przecieru pomidorowego, z pieprzem i z ostrymi papryczkami. No i genialny chlebek kminkowy. Jak będziecie tutaj, musicie tego spróbować. Fajna przekąska do piwka albo do winka. Próbuję. Pan kelner nie przyniósł nam noża, ale to nie szkodzi. Poradzimy sobie. Mm. Cudowne. Potem fajnie sobie tą oliwkę tym chlebkiem maczać. Coś pięknego.